Jak odnowić siebie, jak zacząć żyć zdrowo, jak odnowić swój organizm. To będzie seria kilku filmów, dlatego że w jednym niestety nie da się tego wszystkiego opowiedzieć, ale będzie to o tym, że nie zawsze Twoja choroba jest powodem tego, że Ty jesteś niezdrowy. W większości jest to po prostu psychiczne podejście do życia i jeżeli nie zmienimy naszego podejścia do życia, jeżeli nie zastanowimy się nad tym, kim właściwie my jesteśmy i nie czego od życia oczekujemy, tylko po prostu co możemy dać światu, dlatego że są pewne mity, do których się przyzwyczailiśmy i te mity trzymają nas w pułapce. Przede wszystkim pierwszy mit, który jest mitem, że im więcej będziesz miał pieniędzy, albo im więcej będziesz miał posiadłości, albo rzeczy, albo im więcej będziesz posiadał, tym będziesz bardziej szczęśliwy. Ten mit jest absolutnie nieprawdą, prawda? To jest mit. I szczęście nie polega na tym, że na posiadaniu, prawda? Absolutnie. I przypomina mi się tutaj taka historia o rybaku, o młodym rybaku, który był dosyć biedny i codziennie na ryby wypływał łódką, aby złowić trochę ryb, żeby zaspokoić głód swojej rodziny. Miał żonę i dwoje dzieci i żeby między innymi opłacić rachunki, sprzedać trochę tych ryb i swoje rachunki opłacić, prawda? I pewnego dnia spotkał człowieka, który był bardzo zamożny i ten człowiek powiedział: słuchaj, czy mogę z tobą jechać na ryby? I pojechali razem na ryby. Ten bogacz, bardzo zamożny człowiek, ucieszył się z tego, że jedzie na ryby z takim młodym, ale bardzo doświadczonym rybakiem i chciał mu przekazać tak jakby swoje doświadczenie, ponieważ był starszy, był zamożny i zobaczył, że ten młody rybak niestety nie posiada wielu rzeczy, prawda? Absolutnie nie ma tą łódkę, ma malutki domek. I powiedział: słuchaj, ja ci mogę powiedzieć, w jaki sposób ty możesz być człowiekiem sukcesu. Człowiekiem sukcesu. I ten młody się zastanowił, dlatego że nigdy w życiu nie myślał nad tym, że on musi być człowiekiem sukcesu, dlatego że to jest trudno zdefiniować, co to znaczy być człowiekiem sukcesu. Ale zaciekawiło go to i powiedział, w jaki sposób. Więc starszy bogacz, który z nim był razem na łódce, powiedział: przede wszystkim musisz troszeczkę dłużej pływać na tej łódce i więcej ryb złowisz. Jak złowisz więcej ryb, to będziesz miał wtedy więcej pieniędzy. A on mówi: i co ja z tymi pieniędzmi zrobię? Ale wtedy możesz kupić większą ilość łódek. I jak będziesz miał większą ilość łódek, to możesz zatrudnić większą ilość osób i wtedy będziesz łowił jeszcze więcej ryb, ale będziesz musiał poświęcić na to jeszcze więcej troszeczkę czasu.
I wtedy na pewno będzie cię stać na to, żebyś tak jak ja teraz, dla przyjemności łowił sobie ryby. I młody rybak, chodziło jeszcze o to, że ten starszy, który był bogaty, już 3 razy rozwiódł się i nie miał w ogóle kontaktu z dziećmi, przez to, że był taki w pracy zaganiany, prawda, i nie miał w ogóle czasu, ale zdecydował się na te ryby i mówi, jak ty będziesz taki człowiekiem sukcesu zostaniesz, to wtedy będziesz mógł w wolnej chwili łowić sobie ryby, tak jak ja teraz łowię, i robić to, co naprawdę najbardziej lubisz, czyli łowienie ryb. A młody rybak wtedy powiedział, ale ja i tak lubię, robię to, co najbardziej lubię, bo właśnie łowię ryby. Więc słuchajcie, to jest o tym, że starszy i bogaty nie był szczęśliwy, prawda? Nie miał kontaktu z rodziną, absolutnie, ale młody robił, pracował w tym, czego pragnął, to, co lubił. I to jest podstawa. Czasami możecie oczyszczać organizm, brać suplementy, zmieniać swoją dietę, ale niestety, jeżeli podejście do życia wasze się nie zmieni, to ciężko i trudniej i dłużej będzie trwała ta naprawa organizmu. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zapoznać się, żeby czytać, żeby się douczać i zastanawiać nad tym, jakie są mity i czy ty, naprawdę najważniejsze jest to, żeby człowiek miał purpose, czyli żeby miał jakąś pasję w życiu, do której dąży, jakąś pasję, która go trzyma, prawda? Niekoniecznie musi to być zarabianie pieniędzy albo duże wynagrodzenie za twoją pracę, ale ta praca musi być pracą dobrą dla dobra ludzi i musi ona być twoją pasją. Jeżeli jest twoją pasją, jeżeli jest dla dobra ludzi, to to drugie się spełni. W jakiś sposób na pewno będzie wszystko dobrze i będą w jakiś sposób przychodziły te fundusze, które ci zapewnią minimalny status życia, prawda? Ale będziesz robił to, co lubisz. Więc ludzie cały czas są w pracy, której nienawidzą, w związkach, których nienawidzą, z innymi ludźmi i to jest pułapka. Poza tym ludzie myślą, że pieniądze są przyczyną wszelkiego zła. Absolutnie nie. To jest to, co ty zrobisz z pieniędzmi, że możesz zrobić dobro albo zło, prawda? Bo ty decydujesz, co ty zrobisz z danymi funduszami. I wcale nieprawdą jest to, i błędem jest to, że na przykład jeżeli ktoś jest zamożny, żeby czuć się w jakiś sposób Odizolowany od społeczeństwa, absolutnie nie, dlatego że my jesteśmy po to, żeby pomnażać dobro i żeby pomnażać i żeby się dzielić z innymi. Więc pamiętajcie, że pieniądze nie są przyczyną wszelkiego zła. To jest pułapka nie robienia tego, co naprawdę w Twoim sercu, nie dążenia do tego, żeby z pasją czegoś dokonywać, prawda, w swoim życiu. Nasze talenty są ujarzmione niestety, dlatego że poprzez system szkolny i tak dalej, który nie jest za dobry, dlatego że uczy wszystkich tego samego. Te talenty są tak jakby uśpione i my nie możemy, nie mamy czasu ani możliwości czasami rozwinąć się tak, jak powinniśmy się rozwijać. Chcę, żebyście przede wszystkim zrozumieli i może poczytali sobie na internecie na temat mitów i blokad w Twoim życiu, na temat tego, jak Twoje ego zapobiega rozwinięciu się Twojego psyche, obalenie mitu, że pieniądze to jest zło, obalenie mitu, że pozbywanie się dóbr jest szlachetne, pozbycie się mitu, że osoba, która się rozwija duchowo, nie powinna zarabiać pieniędzy. Wyjście z pułapki oczekiwań i najważniejsze pytanie, kim ty właściwie jesteś? Dlatego, że musimy sobie może zrobić takie ćwiczenie, które nam pomoże zadecydować, żeby po jednej stronie kartki napisać to wszystko, co u Ciebie jest wyrazem dobra i z czego jesteś zadowolony w swoim życiu, a po drugiej stronie, z czego nie jesteś zadowolony. To znaczy powody do dumy, prawda, wymienić kilka i powody do moich słabości wymienić kilka i potem może zamienić po prostu te kolumny i zobaczyć, czy z powodów do słabości nie można by tego przekształcić w dobro, prawda? Przykładem może tu być osoba, która na przykład napisała, że jest samodzielna, jest dumna ze swojej samodzielności. Może ta osoba nie dostrzega tego, jak ważne jest dzielenie się i pytanie i proszenie o pomoc innych ludzi w pewnych sytuacjach. Także trzeba się zastanowić nad tym, kim jesteśmy, dlatego że jeżeli będziemy w pułapce tej, w pracy, której nie lubimy, w związku, którego nie lubimy, to niestety ten nasz psychiczny stan nie pozwoli nam być zdrowym. Dlatego, że jeżeli wieczorem, kładąc się spać, ty będziesz miał poczucie jakiegoś niedokonania, czy poczucie jakiejś pustki, prawda, w swoim życiu, a nie poczucie wypełnienia i radości, to wtedy ten stan niestety spowoduje to, że będzie disorder, czyli nie będzie porządku w Twoim organizmie i łatwiej wtedy takiej osobie jest zachorować. Więc mamy tutaj związek naszej psychiki z naszym organizmem, prawda? To jest bardzo powiązane, bo to wszystko zależy od Ciebie i Ty robisz wybory, Ty dokonujesz wyborów, I te wybory czasami w momencie dokonania tego wyboru mogą się wydawać innym ludziom, albo nawet tobie mogą się wydawać trochę ryzykowne, albo nawet niekorzystne, albo nawet niemądre, ale jeżeli idziesz za swoją pasją, jeżeli idziesz za swoją gut feeling tak zwanym, jeżeli idziesz za swoim sercem, to to jest warto spróbować, dlatego że jeżeli to się uda, to wtedy będziesz szczęśliwym człowiekiem. Oczywiście to jest podstawa i potem na tym budujemy i medyczne aspekty naszego organizmu i choroby i tak dalej. Bardzo dużo ostatnio mówię o jelitach. Oczywiście trzeba usprawnić nasze organy, które nam pomagają oczyszczać nasz organizm, czyli dobre musi być jelito. Po co? Po to, żeby absorbować pewne związki. Oczywiście istnieje tutaj problem genetyczny, bo na przykład niektóre osoby mają geny zmutowane, które nie pozwalają im absorbować. Przykładowo kobiety mogą mieć gen zmutowany, który nie pozwala im na absorpcję, na dobrą absorpcję, utylizację folianu. I wtedy, jeżeli na przykład kobieta <laughs> tego folianu nie będzie dobrze absorbować, no to dziecko może się urodzić z uszkodzeniem mózgu. Dlatego bardzo ważna jest genetyka, ale ta genetyka jest w powijakach. Dopiero w ostatnich 10 latach genetyka zaczęła się rozwijać i odkrywamy niesamowite rzeczy na temat genów naszych, więc w przyszłości na pewno medycyna będzie inaczej wyglądała. Ja mam jedno wideo, które może podczepię pod koniec, że jesteśmy niestety w tym momencie ofiarami starej medycyny, która cały czas jest i niestety nie chce się rozwijać. Tak jak na przykład jeden facet w Stanach Zjednoczonych, który pracował w telewizji, chciał do programu telewizyjnego włączyć coś takiego, co by pomogło ludziom i to było na zasadzie, on się specjalizował w leczeniu dźwiękami, to było na zasadzie dźwięków. Oczywiście wyrzucili go z tej stacji telewizyjnej, już więcej tam nie pracował, dlatego że w jakiś sposób jest to hamowane i nie pozwalane na rozwój taki, żeby naprawdę pomóc ludziom, więc ta wiedza może i nawet jest, tylko ona nie może być wcielona i to są względy bardzo złe, powody pieniężne, dlaczego nie może być to wcielone i to niestety hamuje całą naszą cywilizację, ale w przyszłości na pewno medycyna będzie się opierać na dźwiękach i na innych frekwencjach i oczywiście będzie się opierać na genetyce i na niesamowitych maszynach i niektórych urządzeniach, które już są dostępne gdzieniegdzie, ale nie są powszechnie używane przez medycynę konwencjonalną. Więc na pewno psychika będzie bardzo ważna, prawda? I na pewno ludzie to zrozumieją i w jakiś sposób będą mogli sobie pomóc w ten sposób, jeżeli chodzi o ogólny stan organizmu. Jeżeli my nie zaadresujemy uniwersalnych problemów, którymi są nasze organy, które są zepsute, zepsute jelito, zepsuta wątroba, niedobrze działająca, zanieczyszczenie naszego organizmu toksynami, metalami ciężkimi, chemikaliami, pasożytami. Jeżeli tego nie weźmiemy pod uwagę, jeżeli nie weźmiemy pod uwagę niedoborów, które są niesamowite w społeczeństwie, 7 na 8 osób ma niedobór witaminy B12, która zresztą w ogóle nie jest witaminą, to jest pochodna od bakterii ziemnych, prawda? Wszyscy prawie mają niedobór jodu. Jeżeli nie zaadresujemy odnawiania naszych organów, jeżeli nie zaadresujemy odżywiania naszego organizmu, uzupełniania luk niedoborowych, jakie istnieją w tej chwili w naszym społeczeństwie, to niestety nie będziemy mogli wyjść nawet na prostą, żeby naprawić albo cofnąć w jakiś sposób swoje choroby, bo jest to niemożliwe, dlatego że jest pewna hierarchia ważności. Jeżeli po pierwsze, żeby być i pomagać innym, to ty musisz być zdrowy, prawda? Nas tego zawsze uczyli. Nas tego uczyli w szkole. Jeżeli ja mam pomagać pacjentowi, to ja sama nie mogę mieć problemów swoich, bo jeżeli ja będę miała swoje problemy, to będzie to zamgli to możliwość pomocy innym, prawda? Więc trzeba od podstaw i tak samo w twoim organizmie, jeżeli twoje podstawy, czyli twoje psyche jest w złym miejscu w tym momencie, to niestety trudno będzie pomóc sobie, prawda? Trudno będzie pomóc sobie. Także musimy się zastanowić po pierwsze, kim jesteśmy, do czego dążymy w naszym życiu. Musimy wiedzieć, że mamy wszystkie narzędzia, jakie są tylko potrzebne, żeby dokonać wszystkiego, czego chcemy dokonać. Oczywiście musi tu być effort, musisz tutaj dać swój wkład, prawda? To nie będzie na talerzu tobie podane, nie możesz oczekiwać, że to przyjdzie, absolutnie nie. Ale dążyć w ten sposób do tego, żeby dążyć do tego z serca i z pomocą ludziom, prawda? To jest bardzo ważne. I wtedy, jeżeli twoja psychika, jeżeli będziesz się kładł wieczorem i nie będziesz czuł pustki, będziesz czuł wypełnienie i będziesz szczęśliwy, jeżeli będziesz wstawał rano i będziesz się cieszył życiem i każdym dniem, dopiero wtedy będziesz mógł w pełni zadbać o zdrowie swojego ciała, prawda? Także podstawą jest zadbanie o siebie i wy musicie zadbać o siebie. Ty musisz o siebie zadbać.
Ja mogę ci tylko, albo kto inny, kto ciebie leczy, czy kogo słuchasz, pomóc, naprowadzić na właściwą drogę, ale tak naprawdę to ty powinieneś o siebie zadbać. To jest nazwane takim terminem self-healing, prawda? Nie możesz tylko oczekiwać, żeby iść do lekarza i wszystko będzie dobrze. Ty musisz zrobić krok w kierunku bycia zdrowszym. Przede wszystkim zacząć od psychiki, od tego, kim jesteś, czego oczekujesz od życia i czy jesteś szczęśliwy w życiu. Pozbyć się wszystkich blokad, pozbyć się wszystkich dogm, pozbyć się wszystkich niezdrowych układów, w jakich jesteś w swoim życiu w tym momencie. Oczyścić się z tego, prawda? Zrobić detoks psychiczny. I wtedy po takim detoksie psychicznym będziesz mógł, od razu wtedy będziesz inaczej myślał. I wtedy od razu będzie twój inny approach do twojego życia, będzie inne podejście, prawda? I będziesz wiedział i przez to, że będziesz wiedział i wierzył w to, to <laughs> będziesz mógł łatwiej dojść do zdrowia. Ja ci mogę tylko podać pewne sprawdzone narzędzia, które ci pomogą, jeżeli chodzi o zdrowie twojego organizmu, prawda? Oczyszczanie, pozbywanie się toksyn zewnętrznych i wewnętrznych, uzupełnianie niedoborów, prawda? Na tyle, na ile możemy. Ale ta podstawa, psychiczna podstawa to jest numer jeden.